Dziś powiedziałam sobie, że jestem gotowa. Jestem gotowa, aby otworzyć swoje serce i aby wyjść do ludzi ze swoim doświadczeniem i ze swoją wiedzą. Jestem gotowa otworzyć się na nowo. Przygotowałam przestrzeń w swoim domu, układałam rzeczy i umyłam podłogi, zawiesiłam nową firanę i postanowiłam zaprosić do domu ludzi. Zaprosiłam do domu ludzi, aby przeżyć wspólne twórcze doświadczenie, aby spędzić razem ze sobą czas, aby zagłębić te relacje, aby poznać siebie nawzajem. Pomysł. Umiesz wcisnąć?
Tak, już leci.
Okej.
Zastanawiałam się już kiedyś, czy warto iść do raju. Bo jeśli w raju jest tylko radość, szczęście, błogość, same wspaniałe, pozytywne rzeczy, to czy będziemy w stanie je docenić? Bo można je chyba docenić tylko poprzez porównanie z tym, co nas boli, jest dla nas nieprzyjemne, traumatyczne, przez jakieś nieszczęścia, czasem przez okrucieństwo, przez rozpacz, odrzucenie. Musi być ten balans bieli i czerni, żeby docenić białość bieli poprzez czerń czerni. I mam nadzieję, że jeśli trafiamy do raju, to mamy, ze względu na to, że nasza dusza była na ziemi, mamy w pamięci ten układ odniesienia różnych negatywnych przeżyć, które pomagają nam i pozwalają nam w pełni docenić raj z całym jego szczęściem.
Nigdy nie myślałam, że tacy niszowi artyści mogą tworzyć bardziej wartościowe rzeczy niż osoby, które nie wiem, obecnie słuchamy, tak, które są kreowane przez media i dla mnie to był totalny szok, totalne odkrycie i Ciężko tak nawet na takie osoby natrafić, no bo one są gdzieś tam mniej znane i przekopać się gdzieś tam w zamętach internetu do nich to nie jest łatwe.
Ale nauczyć się pisać wiersze, poezję? Nie. Ja uważam, że tego się nie da. To po prostu trzeba odkryć w sobie, bo to jest coś twórczego, a nie odtwórczego.
Ja czułam, że byłam zawsze dobra właśnie z polskiego. Nauczycielka to mnie uwielbiała i tak dalej, bo ja po prostu miałam też wtedy w tym czasie dużo książek pochłaniałam, miałam takie łatwe pióro, lubiłam się wypowiadać, ale właśnie mnie szkoła zabiła, bo wszystko, ja zawsze inaczej na przykład interpretowałam wiersze. Była jakaś interpretacja wiersza, ja zawsze miałam swoją wizję na to i to było straszne, że dzieciaki w szkołach właśnie mają narzucony schemat, czy pisania, czy rozprawek, czy interpretacji różnych dzieł, nie wiem, obrazów, wierszy, bo musi być tak, a nie koniec. I jak nie, to nie zaliczysz.
No bo tak mówi podstawa programowa.
No i to jest straszne. Utalentowana osoba może błądzić i się zgubić. Sukces zaś potrafi odnieść człowiek, który nie ma za grosz talentu. Sukces może być składową wielu czynników, takich jak dyscyplina, codzienna praca nad sobą, albo czasami szczęście, trafienie w trend.
Talent to twórczość, zdolność odnajdywania w sobie nowych, nieznanych dróg połączeń, zaskakujących zestawień, które doskonale i w pełni oddają nagromadzone w nas doznania i uczucia. Sukces dzisiaj jest najczęściej pojęciem bardzo skomercjalizowanym, nastawionym na korzyści materialne, na poklask, akceptację tłumów. Sukces nie musi mieć niczego wspólnego z talentem. W dobie AI wszystko da się wykreować sztucznie, podrasować, ozdobić w taki sposób, aby było jak najlepiej sprzedawalne. Talent zaś nie wyklucza sukcesu. Sukcesu wewnętrznego, mojego, osobistego, ważnego przede wszystkim dla mnie.
I rozmawiamy. No, zdecydowanie jest to dla mnie historia o tym, co już było. Czuję taką po prostu dziecięcą radość. Taką, nie nostalgię, ale właśnie takie miłe wspomnienie z dzieciństwa, taki powrót do czasów takich przyjemnych, beztroskich.
No zdecydowanie na tym obrazie widzę ruch, no bo na takich ryneczkach to mam wrażenie, że właśnie była sobota, niedziela, to dużo ludzi było sobie pochodzić, więc...
One są dzisiaj troszkę inne. Zestarzały się po prostu, trochę pochorowały. Dla mnie drzewa, dęby szczególnie, no to po prostu taka mądrość wieków, taka historia świata, która jest w nich zapisana. A od czasu letnich wakacji drzewa do mnie bardzo mocno przemawiają. W ogóle mogę godzinami siedzieć i patrzeć, jak one ze sobą rozmawiają. I marzy mi się usłyszeć historię, którą mają w sobie zapisaną, bo one były świadkami niesamowitych wydarzeń na przestrzeni wieków. Postrzegamy życie z perspektywy swojego własnego istnienia, no może naszych rodziców czy dziadków, a one są dużo, dużo, dużo starsze. Może stroną w księdze mądrości, może wspomnieniem trzymanym na sercu. Jeszcze nic nie znaczy. Za chwilę stanie się wszystkim.
Głos mi w gardle zamiera. Dlaczego zawsze sobie to robię? Myślę, nie powinnaś robić tego sobie. Taka rada dla ciebie wskazana. Ona jest twoim przeznaczeniem, dlatego praktykuj ją codziennie, bo twoje zdrowie nie będzie oszczędne.
Jak wracając do poprzedniego obrazu, to jestem ja i moja mama. I malując to, zmagałam się z różnymi uczuciami, bo na początku wyglądało to ładniej i bałam się eksperymentować, bałam się to zepsuć.
Okej. Okej.
I to jest to, co właśnie moja mama jest taką perfekcjonistką. Warto eksperymentować i że nie muszę być idealna.
Przed tym spotkaniem byłam lekko podekscytowana, ale tak na spokojnie. Czułam taką cichą radość, że robię coś bardzo fajnego, coś dobrego i potrzebnego. Od dawna prowadziłam warsztaty, pracowałam w dużych grupach, a teraz mi się zachciało zagłębić się w człowieku i postanowiłam stworzyć mini grupy, zaprosić do domu ludzi, aby wspólnie przeżyć jakieś twórcze doświadczenie. Od dawna zajmuję się twórczością. Ostatni rok bardzo mocno mnie zmienił. Zrozumiałam, że twórczość ma jeszcze jedną stronę. Twórczość nie tylko cieszy oko, twórczość pomaga wzrastać mojej duszy. Twórczość pomaga mi zmierzyć się ze strachem, z rozczarowaniem, z tym, że zrobię dużo pomyłek. Twórczość pomaga mi zmierzyć się z niewygodnymi uczuciami, takimi jak wstyd, i przechodząc przez ten twórczy proces, przenosząc te doświadczenia i tą wiedzę na życie, rozumiem, że po tym wszystkim moje życie jest wypełnione i moje życie jest bez strachu. Moje życie jest z pełnym zrozumieniem i wyrozumiałością, ze współczuciem do wszystkich procesów, co się dzieją w życiu. Twórczość pomaga mi zagłębić więź z moim wewnętrznym światem. Twórczość pomaga mi spojrzeć na siebie innymi oczami. Postanowiłam pokazać ten twórczy proces i pokazać cały wielki sens samego twórczego procesu. Tak naprawdę ja bardzo długi czas zwracałam uwagę tylko na rezultat, na sukces i niby mówiłam, że rezultat mnie nie interesuje, ale w środku i tak dążyłam do jakiegoś rezultatu, do osiągnięć, do odhaczenia sobie pewnych rzeczy, że to się wydarzyło, to się wydarzyło i to jest ważne, to jest ważne i w pewnym momencie złapałam siebie na myśli, że okazuje się, że ja się śpieszę, że ja nie zatapiam się w procesie, ja chcę jak najszybciej zobaczyć rezultat i to zaczęło psuć mój nastrój, bo rezultatów nie było od razu i cierpliwości do tego nie było i była chęć rzucania wszystkiego na pół drogi. Postanowiłam podzielić się tym dobrem, co ja odkryłam przez ten ostatni rok z ludźmi i pokazać im możliwości eksperymentu, procesu twórczego, pokazać, jak to wzbogaca nas. Chciałam to przejść przez takie zwykłe narzędzie, czyli normalne dziecięce zabawy, śpiew, improwizacja, malowanie, gra na instrumencie za pomocą tylko i wyłącznie intuicji, za pomocą pisania wierszy i innych form twórczości. Sensem tych spotkań miało być wzrost, wzmocnienie ludzkich relacji, zwłaszcza w świecie sztucznej inteligencji. Nie chciałam obiecywać ludziom ani sukcesów, ani rezultatów, ani dążeniu do jakiegokolwiek celu. Tak naprawdę mój cel był pokazać ludziom sens procesu twórczego. Co ten proces twórczy wnosi tak naprawdę w życie. Zachciałam współtworzyć z ludźmi, nie dążąc do rezultatu, by zajrzeć w głąb siebie i pozwolić swojej duszy wzrastać. Tworzyć, aby nie zgubić się we mgle, lecz podążać za światłem, które prowadzi do domu. Nastąpił moment, aby skompresować te sensy i pozbierać je do pewnej formy, ponieważ długi czas nie wiedziałam, jak to zrobić. Długi czas nie wiedziałam, jak chciałabym z człowiekiem współpracować. Postanowiłam zebrać niewielkie grupy, po 2-3 osoby i spotykać się raz w tygodniu, aby wspólnie przeżywać twórcze doświadczenie, aby wypełniać się nawzajem, aby radować się też i czerpać wiedzę, przede wszystkim o sobie i obserwować ten twórczy proces. Stworzyłam przestrzeń, aby nie dawać jakichś konkretnych, szablonowych odpowiedzi na wewnętrzne pytania. Stworzyłam przestrzeń, aby ludzie w zgodzie ze sobą szukali tych odpowiedzi samodzielnie, bo każdy z nas ma autentyczny, unikatowy świat wewnętrzny. Stworzyłam przestrzeń do tego, żeby ludzie znajdowali te odpowiedzi za pomocą aktu twórczego, za pomocą twórczości. Ostatnie 3 miesiące dla mnie były ogromną transformacją. Oczyszczałam przestrzeń od tego, co jest nie moje. Gdzie jest mój głos? Droga się oczyściła i tak naprawdę zawsze była jasna, ale wątpliwości to nasza nieodłączna część i trzeba mieć dużo cierpliwości, żeby umieć ze sobą porozmawiać i te procesy wszystkie ze spokojem przyjąć, zaakceptować i zrozumieć. Co dla mnie w tych spotkaniach będzie bardzo ważnym? Współpraca z drugą osobą, towarzyszenie jej w otwieraniu swojego potencjału i świata wewnętrznego, prowadzenie przez proces, współtwórczość, kreowanie, budowanie relacji i twórczego społeczeństwa. Przez te 3 ostatnie lata badań i eksperymentu, współpracy z drugą osobą, zrozumiałam, że gdy ludzie tworzą coś wspólnie, to rodzi się naprawdę magia. My potrafimy wymieniać się tą energią nawzajem i łączyć tę energię, tworzyć coś naprawdę bardzo wartego, tworzyć coś naprawdę bardzo fajnego i potrzebnego. Po takich współtwórczościach pewność siebie rośnie. Ty widzisz, że ty nie jesteś sam na tej drodze. Ja zawsze na wszystkich spotkaniach mówię, że artystyczna droga to jest bardzo trudna droga. To nie jest droga usłana różami, kwiatami. To jest droga pełna wątpliwości, strachu, bólu, niepewności siebie. Ta droga nie jest łatwa, ale to nie oznacza, że Tą drogę nie da się przejść. Ty widzisz, że obok ktoś podąża bardzo podobną drogą, wy macie bardzo podobne myśli, wtedy iść o dużo, o dużo, o dużo łatwiej. To mi się bardzo spodobało dzisiaj przy procesie twórczym. W tle grały nasze wiersze. Miałam ciary i bardzo zawdzięczałam sobie i ludziom, którzy ze mną te wiersze nagrały. To daje jeszcze więcej inspiracji, daje więcej energii. Odpowiadaliśmy na pewne pytania, czy pozwalam sobie cokolwiek robić źle, czy cokolwiek, co robię, musi być super piękne, super ładne i zawsze kończyć się jakimś rezultatem. Twórczość i sukces. Czy twórczość zawsze się kończy sukcesem? Czy talent wymierza się sukcesem? I w ogóle co to jest talent, co to jest sukces? Później zaproponowałam spojrzeć na obrazy. Zadałam kilka pytań, na które ludzie musieli odpowiedzieć. Tak naprawdę te pytania były skierowane, żeby człowiek połączył się przez obraz ze swoim światem wewnętrznym i zaczął go rozglądać. My możemy opisać to, co dzieje się w środku za pomocą obrazu i uświadomić sobie to. Na co dzień bardzo dużo dzieje się w środku, w naszym świecie wewnętrznym i niektórych procesów nie uświadamiamy. Stąd jest dużo wątpliwości, strachu, trwogi, nieporozumień, ciśnienia. To było bardzo trafne zadanie. A później zaproponowałam ludziom namalować swój portret. Namalować normalnie, abstrakcyjnie swój portret, używając materiałów naturalnych, czyli szyszki, kamienie, żołędzie, nasiona, liście, kora od drzewa. I to było też bardzo trafne zadanie. Po spotkaniu poczułam, że odnalazłam swoje sensy. One zawsze były na wierzchu, tylko musiałam odbyć bardzo, bardzo długą i krętą drogę, żeby je wszystkie pozbierać. Po spotkaniu wypowiedziałam taką frazę. My nie wiemy, dokąd płyniemy, ale wiemy, po co płyniemy. Nie mamy punktu, do którego płyniemy. Mamy zamiar spojrzeć do środka, uświadomić sobie swój świat wewnętrzny, może w jakiś sposób otworzyć go i zwiększyć też swoją uważność, wyciszyć się, pobujać się na falach i stworzyć sobie małe święto raz w tygodniu, gdzie można wrócić do czasów dzieciństwa i poszukać tam swoich marzeń, swoją radość, jakieś swoje pewne zasoby, znaleźć coś, co w ciągu życia się zagubiło.